Tutaj od Popradzkiego Plesa, od schroniska pod Popradzkim Plesem musimy tutaj skręcić taką ścieżkę. To jest już ścieżka taternicka. Pozaszlakowa. Trochę tu mokro teraz, bo ostatnio chyba przedwczoraj był deszcz albo wczoraj. Także tak to wygląda. No i wyszedłem sobie tutaj na tą dolinkę. Chyba się nie będę pchał akurat tam, gdzie wcześniej mówiłem, bo no dużo chmur jest i nic nie będę widział. Ale interesuje mnie ten cel. Nie wiem, czy to jest smoczy, czy mi się wydaje. Ten i ten cel. Może mi się uda, zobaczymy. Spróbować można. W razie czego, jakby mi nie wyszło, to zawsze się mogę zadowolić tym, tamtym celem. Zobaczymy, jak będzie. No i zaszedłem tą turnię od tyłu. Nie wiem, jak się nazywa. Wiedziałem kiedyś, ale zapomniałem. Czyli tędy trzeba będzie przejść do góry. A tu się odbija bardziej na lewo od szlaku jak na wysoko. Same chmury. <coughs> Ale przynajmniej słoneczko. Jest troszeczkę ciepełko. No i dobra. Wyszedłem sobie tędy. No, słoneczko wyszło, to przynajmniej mi cieplej trochę. <clears throat> No i są tutaj te turnie tutaj. Sobie mi tam wyjść po prostu. Tam są jacyś wspinacze. O, wspinają się. No i dobra. Wyszedłem sobie tutaj tym proszkiem. No, tutaj po tych trawkach. Tu mamy taki fajny widoczek na ganek rumanowy, żłobisty. No i tutaj jest już, kurde, konkret. Ale myślę, że trzeba będzie iść tam. <laughs> Kurde, trzymam komórkę w jednej nodze. Ciężko się jest tak wytaraskać, trzymając komórkę. O, jakie fajne okno. Szkoda, że sobie nie wziąłem GoPro, to bym miał z głowy te trzymanie tej komórki. No fajnie, ładnie. I teraz tam gdzieś trzeba się będzie tam kierować. Dobra, może schowam tą komórkę. No i tak, wyszedłem sobie na jakąś takie półki trawiaste. Tam jest jakiś chyba wariant. Tutaj, kurde, no to już jest wspinaczkowy. Chociaż tu mi wygląda, jakby może tędy poszedł, tu. Może jaka taka dwójeczka by była, ale nie wiem, czy się tu pchać, czy się może tam pchać. Sam nie wiem, no to tam też zejście jest takie dosyć, dosyć, dosyć. Nie wiem, no zobaczę, co tam jest dalej zaraz. Ciężko się trochę, kurde, idzie, jak się trzyma je w jednej ręce telefon. Ech. Ale jest to jakoś, jak widać, do zrobienia. Można by było tędy jakoś przejść. Nie wiem, kurde. Pytanie, czy się tu pchać? Schodzone tu raczej nie jest za bardzo, bo nie widzę, żeby skała była wytarta. Ciekawe. Sam nie wiem. Tutaj fajny widoczek. O, tam widzę, że ktoś granią idzie. Sam nie wiem. Wyjść wyjdę, a zejść to kurwa nie zejdę tędy. Nie ma opcji.
Raczej chyba się stąd wycofam. Zrobię sobie wycof tak zwany. Okej, z tego proszka. Ja tu czułem jakąś dwójkę, ale z tego proszka jednak nie będę wychodził, bo wyjść wyjdę bez problemu, ale z zejściem to już bym się kurde cykał pewnie, a bez liny to no to mi psycha siada trochę. Generalnie zejdę tą drogą, co wychodziłem i myślę pójść tam i może na tą grań tam pójdę, na te turnie tam. Może któryś z tych turni po prostu sobie zaliczę. No. Dobra. Dobra, zszedłem tym kruchym żlebem. Pójdę tam i może mi się tam uda. Jak mi się nie uda, to pójdę tam najwyżej. I ciul, kurde. Dniówka będzie. <laughs> Czuję przypływ pozytywnych emocji po tym, jak zszedłem, bo przynajmniej jestem w bezpiecznym miejscu. Okej, wyszedłem sobie. Akurat taką ścianką jedynkową, może dwójkową troszkę. Jest jakaś przełęcz. Ja wcześniej byłem tam. Tam byłem i chciałem tam przejść, ale się nie dało. I teraz szedłem tu. Tak, tu. Tędy tu. I tam idę na szczyt, tam też jest jakaś pętla zjazdowa. Nie wiem po co, bo to kurde przecież łatwy teren jest.